Centralny
Krąg teleportacyjny.
Centralny Wielkie
Krąg teleportacyjny. Teleporcisko. Razem z całą magiczną mocą
potrzebną do jego uruchomienia.
Tego właśnie potrzebuje Myrtana.
Mój mąż uważa inaczej.
Nie, magiczne zwoje.
Zwoje też.
Ale one nie zastąpią teleportacyjnego.
wielkiego kręgu Zwoje będą sprzedawane
na mieście.
To przecież
Jeśli będziemy się będziemy
rozwijali, mieli coraz więcej pieniędzy. Ludzie nie tylko chcieli korzystać z transportu teleportacyjnego, oni mieli własne runy teleportacyjne.
będą będą
Słyszałam co innego.
Tak. Będziemy bogatych
mieli coraz więcej tych mieszkańców Myrtany, którzy mieli swoje runy, mniejsze, kamienne,
będą swoje będą potrzebowali kręgu, żeby
Doprawdy?
mieli gdzie się teleportować tymi runami.
To bardzo, bardzo ważne.
Kto to opowiada takie rzeczy?
Będą potrzebowali
Nikomu tego nie powtarzaj.
run i zwojów magicznych, ale przede wszystkim teleportacyjnego.
centralnego kręgu
Myrtanie potrzebna jest zmiana, tak samo jak żołnierzowi potrzebny jest miecz.